Cześć, witam Was. Chwilę mnie nie było, widzę, bo 3 miesiące temu ostatni film. Nie było mnie, bo też niewiele się zmieniało na rynkach, chociaż no kilka zmian było, o których warto powiedzieć, stąd też moja obecność. Pierwsza sprawa, no oczywiście zaczniemy od tego, czym najczęściej się zajmuję, czyli od Bitcoina. Bitcoin od marca rośnie nieustannie z jakimiś małymi korektami, ale dosyć ciekawe, ładne wzrosty. Jeszcze nie jest to większe wybicie niż tutaj w tym miejscu. Jeszcze na to będziemy chwilę czekać, bo to wybicie w tym ruchu spadkowym, które było w 2019 roku, było większe niż to, co się odbywa teraz, nawet na większej dynamice, albo na porównywalnej. No ale to jeszcze nie jest to. W tym miejscu dopiero będziemy mieć taki opór, który będziemy przebijać poziom tamtej korekty i cena się tutaj powinna na chwilę zatrzymać, czyli gdzieś w okolicach 14,5 tysiąca. Oczywiście naturalnym oporem będzie też wysokość tego wierzchołka i to będzie jakieś 14 tysięcy, więc w tym polu, tutaj w tym zakresie od 14 do 14,5 tysiąca cena powinna się na chwilę zatrzymać, powinna trochę powalczyć. Oczywiście to jest najbardziej prawdopodobny scenariusz, może się wydarzyć wiele innych rzeczy, może wcześniej to jeszcze korygować, ale po przebiciu tego poziomu myślę, że już może się potwierdzić ten scenariusz, który miałem tutaj, że tu mieliśmy mieć pierwszą falę wyższego rzędu, ta z dołu do 20 tysięcy dolarów, później była korekta, która trwała od grudnia 2017 roku do grudnia 2018 roku. Później mieliśmy pierwszą falę już wyższego rzędu, kolejnego rzędu zjazd i teraz będzie trzecia, czyli najbardziej dynamiczna fala, bo przypomnę, te fale wyglądają. Nie mam odpowiednich narzędzi na szybko. Także pierwsza jest krótka, druga jest bardzo głęboko schodzi, trzecia jest bardzo dynamiczna, czwarta jest zazwyczaj mniejsza od drugiej i piąta nie jest aż tak duża. Piąta jest zazwyczaj, podobnej długości jak fala pierwsza. Czyli to by wyglądało tak, mieliśmy falę pierwszą, falę drugą i teraz najprawdopodobniej będzie jechała fala trzecia, która powinna być dynamiczna, jak to mówią fani, maniacy Bitcoina, to the moon. Ja, szczerze mówiąc, szykowałem się jeszcze na zakupy. Jestem lekko w krypto, szykowałem się na zakupy, jeszcze liczyłem, że zjedziemy gdzieś na jakiś poziom, że będziemy korygować to wybicie, to które było tutaj i zjedziemy na jakiś poziom rzędu 6 tysięcy dolarów, 6,5 tysiąca. Pamiętam, liczyłem na to, że stąd będziemy korygować gdzieś te zakresy tutaj 6,1 Fibonacciego, znaczy 61 zniesiemy, czyli jakieś właśnie 6200, 6400. No ale po wybiciu tego punktu, który był tutaj, uznałem, że z tym zjazdem może już nie być tak fajnie i za 6000 bitcoina już możemy przez chwilę nie widzieć. Po wybiciu tego tutaj miejsca uznałem, że Jednak on może nie być tak widoczny, szczególnie, że to wybicie nastąpiło na sporym wolumenie. Jak chcesz zobaczyć, jak czytam wolumen, taki filmik mam na kanale, jak czytam wolumen i takie wybicie na takim wolumenie pokazuje, że mogą się zacząć wzrosty, które już chwilę będą trwały. Podobnie wyglądają ceny na innych kruszcach, bo tutaj jeden z ważniejszych wykresów, który mamy, to jest wykres dolara, który od marca no, jest w trendzie spadkowym. Spada w stosunku do złotego, jak i do euro. Także no, Amerykanie generalnie uciekają z giełd, powinni uciekać z giełd, przy czym z giełd nie uciekają, ale zaczynają powoli uciekać na rynki kruszców, na rynki kryptowalut, co już widać po kryptowalutach delikatnie, ten ruch już się zaczyna. Złoto jest historycznie najdroższe, jeżeli chodzi w dolarze. W złotówkach nawet nie wiem, bo nie sprawdzam w złotówkach, ale historycznie w dolarze złoto jest najdroższe. Ja o złocie mówiłem tutaj, pokazywałem ten wykres, kiedy było po jakieś 1600 dolarów. W tym momencie ja kupowałem złoto, mówiłem, że potencjał do wzrostu jest niewielki, potencjał do spadku jest jakiś tam, więc ja w złoto akurat nie załadowałem się zbyt mocno, bo mówiłem, że może ono wzrosnąć gdzieś do ATH. Mniej więcej taki jest potencjał do wzrostu, może oczywiście rosnąć dalej i tak naprawdę już teraz nie wiemy jak wysoko, bo ten wykres jest bardzo dynamiczny, jak widać. No ale urosło. Urosło o tyle, ile je podejrzewałem i nawet więcej, przy czym na odpowiedź, czy ja bym dzisiaj kupował złoto, odpowiedziałbym nie. Ja od jakiegoś czasu już złota nie kupuję. Kupowałem je jak było po 1400, po 1500 i po 1600, a później przestałem. To, co rekomendowałem też, żeby kupować przez cały 2019 rok, co kupowałem przez cały 2019 rok, co mogę Wam przypomnieć, nawet ostatni film, w którym to o tym przypominałem, to było srebro. Tutaj pokazywałem na tym filmie właśnie z 1 grudnia, że złoto ma taki potencjał do wzrostu, a taki do spadku. Czyli ten potencjalny wzrost do potencjalnej straty nie jest tak atrakcyjny, jak właśnie w przypadku, jak się ma to w przypadku srebra, gdzie pokazywałem to, gdy srebro było po 17 dolarów i mówiłem, że nie powinno spaść poniżej 13 dolarów, a potencjał do wzrostu do tego ATH ma o wiele większy, czyli ten potencjalny zysk do potencjalnej straty był dla mnie o wiele korzystniejszy, dlatego kupowałem srebro, przepraszam, gdy było po 16, 17, 18 dolarów. Srebro dotknęło już ceny 26 dolarów. Wzrost jest bardzo dynamiczny. Ja w tym momencie jeszcze myślę o dokupowaniu srebra, ale tego nie robię. Kupowałem je wcześniej. Absolutnie nie myślę o sprzedaży, bo myślę, że jest jeszcze potężnie niedoszacowane. Niektórzy analitycy twierdzą, że może kosztować nawet 120, 140 dolarów za jedną uncję, więc potencjał do wzrostu jest ciągle duży. Czy Ty masz ochotę je teraz kupić, czy nie, no to jakby decyzja należy do Ciebie. Ciągle uważam, że cena jest bardziej atrakcyjna niż złota. Potencjał do straty, jeżeli spadnie na swoje ostatnie minima, to może spaść o 50%, a jeżeli wzrośnie, to może wzrosnąć, jeżeli wzrośnie na cenę swoją maksymalną, tak jak zrobiło to złoto, to wzrośnie 115%, więc mamy ratio 2,33 potencjalnego zysku do potencjalnej straty, więc dla mnie to jest ciągle atrakcyjna inwestycja, przy czym ja już teraz srebra nie kupuję, bo srebra już trochę mam. Pamiętam, że kolega jeden, Krzysztof Sornat, pozdrawiam, mówił, że ode mnie że chciał kupić srebro za 80 dolarów. Powiedziałem, że ja 80 zł za monetę, powiedziałem, że ja sprzedam najtaniej za 150. To się śmiał. Ciekawe, czy długo jeszcze się będzie śmiał, przy czym przez to, że dolar mocno spadł, to to srebro w złotówce jeszcze nie jest tak drogie, żebym je po 150 sprzedawał, ale i tak już teraz nie mam zamiaru ich po 150 sprzedawać. Kolejną rzeczą, którą pokazywałem na tym filmiku, w którą warto by było się zainteresować, była platyna, która jest ciągle szalenie daleko od swoich szczytów, bo moneta platynowa teraz kosztuje u nas około 4000 zł. W dolarach zjechała dosyć mocno, wróciła na poziom, w którym kupowałem, bo kupowałem mniej więcej po 850-900 dolarów, pamiętam, monety platynowe, więc ciągle jestem w tym samym miejscu, ale potencjał moim zdaniem do wzrostów na platynie jest ogromny, bo jeżeli wzrośnie na swoje szczyty, to 161%, a potencjał do spadku, jeżeli spadnie na jakieś ostatnie minima, to jest 37%, więc to ratio jest o wiele lepsze niż w przypadku nawet srebra. Więc ja osobiście, największa ekspozycja na kruszcach na rynek, na platynę, w drugiej kolejności srebro, w trzeciej kolejności dopiero na złoto, przy czym na złoto już tak delikatnie przesuwam sobie stop lossa. Mam chyba na jednodniówce ustawioną zakres największej korekty w tym wzroście. To jest tutaj i jeżeli ta korekta, ten spadek będzie większy niż to, niż ten zakres, to będę się zastanawiał, czy nie wypadałoby już ze złota uciekać, ale myślę, że to jeszcze chwila, ale no w tym momencie ja już bym złota nie kupował. Kolejna ważna rzecz, to co się dzieje, to co bardzo mocno obserwuję, to jest nasz WIG20 i w ogóle giełdy, bo jak widać WIG od jakiegoś czasu się zatrzymał. Ten okres tutaj wzrostu od marca, od 12-13 marca do momentu do 5 czerwca, to był okres, który niektórzy inwestorzy nazywają korona hossą. Jest to moment, w którym pieniądze zaczęły być rozdawane, w którym były rozdawane pieniądze na zatrzymane działalności, w którym były zwolnienia z ZUS-u, w którym wiele osób pytało mnie, co może zrobić z pieniędzmi, jak inwestować na giełdzie. Pojawiło się dużo, ogromna ilość zakładanych kont maklerskich, kont brokerskich. Masa osób pierwszy raz zainteresowała się giełdą i w tym okresie zacząłem obserwować nawet zjawisko Fear of Missing Out, FOMO, że wiele osób żałowało, że na rynku nie było. Ja się od rynku trzymałem z daleka, a wiele osób tego żałuje. Na rynku pojawili się ludzie, którzy do tej pory na tym rynku nie byli.
To jest taka moja druga obserwacja. Ludzie, którzy pierwszy raz się zainteresowali giełdą i trochę mi to zjawisko przypominało zjawisko z 2017 roku dotyczącego Bitcoina, kiedy byliśmy typową bańkę, kiedy to ludzie, którzy wcześniej nie inwestowali, nagle zaczynali mnie pytać, jak to jest z tym Bitcoinem, jak go kupić i tak dalej. Tak samo zaczęły się pojawiać pytania, jak kupić te giełdy, jak kupić te akcje, jak kupić te spółki, od czego zacząć i tak dalej. Co prawda cena nie spełnia kryteriów bańki, no bo bańka to jest wtedy, kiedy ten wzrost mamy ogromny, więc ja bym tego bańką absolutnie nie nazwał. Ale pierwsza rzecz to właśnie to, że na rynku pojawili się ludzie, którzy na tym rynku wcześniej nie byli. Druga sprawa, w pewnym momencie ta cena się zatrzymała. Czyli zatrzymała się na początku czerwca i od tego momentu ta cena oscyluje gdzieś tam w zakresach właśnie od 1700 do 1850 powiedzmy, w takim zakresie się utrzymuje, znaczy wartość WIG20. I mimo bardzo optymistycznych informacji, przedłużenia kadencji prezydenta, czyli stabilnej gospodarki, jakiej by nie było, stabilnej polityki, jaka by nie była, ale stabilna przede wszystkim, pomimo informacji, raportów takich w mediach mega optymistycznych, rekordowe zyski za pierwszy kwartał, rekordowe wzrosty przychodów za pierwszy kwartał 2020 roku, firmy uruchamiają gospodarkę, za chwilę szczepionka, która na pewno będzie działała, polska szczepionka na koronawirusa. Pomimo tych wszystkich optymistycznych informacji, ta cena od czerwca nie chce ruszyć w górę. Biorąc pod uwagę te dwa czynniki, że te pieniądze, które tutaj się pojawiły, są dosyć młode na rynku, to jest nowi inwestorzy jakby na rynku. I druga sprawa, że te informacje pozytywne nie bardzo ciągną rynek w górę. Ja gdzieś tam wewnętrznie czuję, że jakaś poważna i negatywna informacja bardzo łatwo i szybko pociągnie rynek w dół. Z tego względu ja jestem na shorcie na WIG20 od jakiegoś czasu. Jestem od 1000 tam chyba 750, więc teraz jestem troszeczkę, o właściwie to już teraz dzisiaj, po dzisiejszym zjeździe jestem gdzieś w punkcie wyjścia. Stop lossa mam tam ustawionego trochę ponad 2000, więc nie jestem jakoś mocno zlewarowany, ale no, gdy miałem takie wolne pieniądze na koncie, na jednym z kont maklerskich, uznałem, że no, najlepsze co mogę zrobić w danej sytuacji, bo nie mam ochoty kupować spółek, bo uważam, że są mimo wszystko, że sytuacja jest niestabilna, pieniądze normalne mam wrzucone w kruszce głównie, no uznałem, że najlepsze co mogę z nimi zrobić, to zagrać shorta. Więc no, czy bym radził grać shorta? Może nie, ale bo to jest takie, że tak naprawdę gram trochę przeciwko rynkowi, z tego co czuję, ale no osobiście jestem na shorcie i myślę, że wybierając teraz spółki do portfela, należałoby być mocno ostrożnym, bo spółki gamingowe są moim zdaniem troszeczkę przeszacowane. Nasdaq jest mega przeszacowany, bo widzicie, no nasza giełda jest bardzo nisko.
To jest jeszcze ważne, że nasza giełda jest dosyć nisko, bo jesteśmy na poziomach, no, jak na koronawirusa dosyć wysokich, ale dużo, dużo niżej niż nasza giełda jest warta tak naprawdę. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, to Nasdaq jest w tym momencie, przebił swoje szczyty, jest no, bardzo, bardzo wysoko. To samo dotyczy drugiej giełdy amerykańskiej S&P, ona jest pod swoimi szczytami. DAX, giełda niemiecka, też jest pod swoimi szczytami. Jak dla mnie, ja bym nie był tak optymistyczny do tego, że jesteśmy już po najgorszym, jeżeli chodzi o koronawirusa, że gospodarka już ma tylko przed sobą świetlaną przyszłość. Osobiście tak tego nie odbieram. Uważam, że nasza giełda ma duży potencjał do wzrostu, bo jest mocno niedoszacowana i gram trochę wbrew temu teraz, co mówię, ale no, dzielę się z Wami po prostu, jak wygląda sytuacja. W czym jeszcze jestem? Gdzie są moje pieniądze? Jestem skeszowany, bo czekam na okazję, bo myślę, że jeszcze będą. Uczę się cierpliwości. Przede wszystkim jako przedsiębiorca przebudowuję trochę swoją teraz firmę, likwiduję działy, które nie przynosiły dochodów, które przynosiły małe dochody, przebudowuję trochę zespół, zmieniam lokal, bo to jest dobra okazja na zmianę lokalu, bo dużo firm się wysypało z rynku i o wiele więcej lokali biurowych, atrakcyjnych, jest dostępnych w fajnych bardzo cenach. Przebudowuję i cierpliwie staram się siedzieć i czekać i nie ulegać efektowi FOMO po prostu. Zachęcam do komentowania. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało, to będę nagrywał, odpowiadał, bo powiem szczerze, że jak dla mnie od jakiegoś czasu, jak widać tutaj, dzieje się niewiele. Pozdrawiam Was.